Hejka, tutaj Ami z Zającami i dzisiaj nagrywam dla Was kolejny filmik. Słuchajcie, jak otwieram y, właśnie nową serię y, Pet Shopów. W sensie wiem, że to jest czwarta seria, ale po prostu wiecie, te takie nowe boksy właśnie z Pet Shopów. Tu mam pudełko moje nowe z Pet Shopami. Wiem, że Wam ledwo nagrywałam moją kolekcję Pet Shopów, ale kupiłam sobie nowe specjalne na nie, bo nie mam ich też aż tak dużo, więc nie potrzebuję aż takiego ogromnego pudła. A słuchajcie, ten zestaw za niedługo też sobie otworzymy, tylko na razie dzisiaj otwieramy to. I teraz tak, ja najbardziej, widzowie, chciałam ten zestaw, ale u mnie w Biedrze oczywiście nie było i były tylko te trzy. Także otwieramy sobie dzisiaj te trzy. Y, robię Wam oczywiście tutaj ściągę, który kolor, która łap, który kolor łapki jest do którego zestawu, żebyście wiedzieli, jeżeli nie wiecie albo nie macie TikToka. Yy, no więc tak, to jest różowa łapka. To jest pomarańczowa łapka, czyli ta. To jest zielona łapka, czyli taka. I to jest fioletowa łapka, czyli taka, bo ja różowej nie mam jak wam pokazać dokładnie, no bo wiecie, ja, <laughs> ja nie kupiłam, bo u mnie nie było. Yy, ale wiecie, jak wygląda kolor różowy, więc, więc dobra. Otwieramy sobie najpierw yy, fiolecik, bo ja najpierw chciałam różowy na pierwszym miejscu, potem fiolecik, yy, potem to i potem to. Yy. I ja najpierw miałam wziąć, yy, słuchajcie, fioletowy i ten, ale yy, mama mi chciała zafundować jednego, więc się zgodziłam. Yy, I słuchajcie, dwa sobie ja kupiłam. Mm. Jakby co, widzowie, to to nie jest w środku, jeżeli ktoś z was nie wie, wiadomo, nie? To jeżeli ktoś z was nie wie, to to nie jest w środku jeden pet shop, tylko w środku są y, dwa pet shopy, które skrywają też swoje dodatki. Ok, więc otwieramy, bo to jest to fajne opakowanie takie, wiecie, i dobra. Dobra? Sprawdzamy, mam nadzieję też, że wszystko będzie, ale raczej powinno być. Wow. Okej, już nam coś tu wypada. To są dodatki, ja już to widzę, ale i tak możemy sobie to otworzyć. Mm. Okej. Mamy tutaj taką opaskę, naszyjnik oraz aparat, ten boski aparat. Tak one się prezentują. Daję je na razie na boczek. I to też dam na boczek. I otwieramy tutaj Pet Shopa. Czekajcie. Jest tam jeszcze w środku coś oczywiście. Dobra.
O mój Boże, jaki ładny! O, ja cię kręcę, patrzcie. L P S oczywiście. Ej, mega ładne, super, pięknie to wygląda. I jeszcze mamy w środku jednego. Dobra. I jeszcze mamy... O, karty? Czy kartę? Nie wiem, czy tu są dwie, czy jedna. Będę polować też na różowy. Słuchajcie, najwyżej sobie albo nagram osobny opening filmik, albo po prostu nagramy na shorta. Ok, czyli dostaliśmy taką kartę i tą ulotkę. Ok. Jest tutaj nasza czwarta seria. Także y, spoko i dobrze. I dobra, jeszcze otwieramy tego drugiego pet shopa, nie? Dobra, ej, ale ładne, on już widzę to. O my god, ej, ale super. Popatrzcie, jakie on ma w ogóle wyraziste kolory. Super. Na kamerze prawie identycznie jak na żywo. Także mm, weźmiemy sobie to. Na razie włożymy do opakowania, żeby nie robić niepotrzebnego bałaganu. Bo dzisiaj też miałam jesienne porządki. Yy, więc tak. Damy sobie te pet shopy i dodatki, akcesoria na bok. I otwórzmy sobie teraz pomarańczowe. Pomarańczowe. Jezu, pięć minut dopiero. Nawet nie wiedziałam, że to tak szybko minie. Okej. Bierzemy i otwieramy. Po odcinku na mnie też czekają lody, także jeżeli wy też będziecie jeść lody albo coś innego, albo jeżeli w ogóle teraz jecie coś, to smacznego wam życzę. I dobra, mamy tutaj pet shopa już jakiegoś chyba? Czy to są dodatki? Nie, to są dodatki chyba. To są, widzowie, dodatki na sto procent. Okej, ej, mega ładne ma te dodatki, poczekajcie. Wow, ej, to są perfumy niby. Ej, to będzie świetne do odcineczków. Ej, to są, to jest w ogóle jakiś krem. A może to być też jako niby babeczka jakaś albo coś. I mamy takie. Świetne. Świetne, powiem wam. I teraz openingujemy sobie. U mnie dalej wiosna tutaj, słuchajcie. Ej, dobra, to będzie chyba duży pet shop. Ja już nie pamiętam, jakie to miały być do końca. Aha, bo to będzie słonik. Matko jedyna, jaki on jest boski. Ej, nie spodziewałam się, że on będzie taki boski, naprawdę. To będzie mój jeden z ulubionych pet shopów chyba, wiecie? Naprawdę. I teraz tak, otwieramy kolejnego. I jest to małpka. O Boże. Też boska.
Jakbym miała wybierać, które na razie lepsze, to nie wiem, czy nie to. Wiecie, widzowie, naprawdę mam takie wrażenie. Tak mi się wydaje, że, według mnie, że, że na razie te mi się bardziej podobają. I otwieramy teraz, czekajcie, to damy na bok. To będzie w tle. Teraz otwieramy to. Otworzę chociaż jedno tak w miarę ładnie. O! Okej. W środku już nic nie ma, nie ma. Karta z małpki. I ulotka oczywiście. Wow, przepraszam. Dobrze. Okej, i teraz otwieramy sobie, słuchajcie, ostatnie pet shopy. Te. Te otwieramy. Jak będę już miała wszystkie, mam nadzieję, że mi się uda uzbierać wszystkie z tej właśnie miniserii. Wiecie, w sensie, że z tych. To po prostu powiem wam, które według mnie najbardziej, mi, w sensie, które mi się najbardziej podobają, nie? Na ten moment to mi się podobają najbardziej te pomarańczowe. Chociaż te fioletowe, nie ukrywam, że też są super. I ja wam z całego serca polecam na pewno pomarańczowe. Fioletowe też są spoko, ale no jednak mi się bardziej podobają pomarańczowe. Okej, dobrze. Nie no, ja zawsze wyciągam najpierw dodatki, ale te dodatki, o kurde, one są spoko. Bubble tea i arbuz. W ogóle o tym, że one serio będą w sklepach, się dowiedziałam od youtuberki Darliwki, także pozdrawiam cię. Masz bardzo fajne filmy. I słuchajcie, otwieramy sobie dalej ciąg dalszy tego pudełeczka, tego opakowania. I mamy tu Pet Shopa, dobra. Już się boję, jaki on będzie, czy on będzie ładny, czy nie, nie. Jezu, jaki cute, ej! Ej, jaki fajny, szkoda, że wy go nie możecie na żywo dotknąć. On jest po prostu boski. Nie no, świetny. Po prostu... Mua. Great. Po angielsku, świetny. Okej. Okay. <gasps> Jezus Maryja, ale piękny. Ej, mega ładny. Bardzo mi się one podobają. I mam teraz dylemat, które mi się najbardziej podobają, naprawdę. One są wszystkie takie cudowne, takie boskie są. Że to jest głowa mała, to jest po prostu jakiś szok. Okej. Okay. Okej, wyciągałem sobie kartę i ulotkę. Karta. Ulotka. Według mnie powinny być, słuchajcie, yy, dwie karty, no bo dwie figurki.
Ale dobra, niech już będzie tak jak jest. Dobra, ej, podoba mi się. Podoba mi się serio to. I te pet shopiki inne. Poczekajcie, sobie tylko to schowam i będziemy działać dalej. Będziecie chociaż widzieć w sumie, jak ja to chowam. Jedno spakowane. Dobra. A, bo wy nie widzicie. Tak. Dobra. I ostatni. A tak, a widzowie, oglądaliście już ten drugi sezon Wednesday? Bo ja oglądałam i normalnie kocham Wednesday i wam tylko pokażę kawałek. No, to może się dowiecie o tej panience yy, <laughs> właśnie na innym odcinku, bo może będę robić unboxing jeszcze takiej innej panienki, takiej kolorowej jej koleżanki. Ci, co oglądali Wednesday, to wiedzą, o kim mówię. Mm, widzowie, to wygląda bosko, ale więc tak. Yy, tak się prezentuje pierwszy zestaw. Pierwszy zestaw się prezentuje tak. Drugi zestaw prezentuje się tak. I tak się prezentuje trzeci. No czwartego nie mam, nie było u mnie, tak jak mówiłam już. Yy, a wy co, widzowie? Jeżeli spodobał wam się odcinek, to lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amdziatka Boka i na moje inne filmiki, shortsy i na moją społeczność i na moją społeczność. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. To pa pa!